Hejka kochani, witajcie serdecznie kolejnego dnia vlogmasu, chciałam powiedzieć vlogu. <laughs> Już po vlogmasach, a już przyzwyczaiłam się do mówienia vlogmasu, ale niestety już jest po. Moja Nacia na drugi dzień świąt pojechała do taty 26 w piątek. No to ja byłam sama, to trochę sobie tu pooglądałam. Miałam Natasi Lolę wystawić, ale mi się nic nie chciało, nie? W sobotę tutaj cały dzień sprzątałam, odświeżałam, dużo nie było, no ale tego. No i też mi się nie chciało tych lolek wystawiać, nie? Ale dzisiaj niedziela, Nacia przyjeżdża, to muszę je wystawić, nie? Tylko tam posegregować wszystko ładnie.
A Naci teraz, Nacia dzisiaj wraca, to się cieszę, że ten wykładzinka wyschła. Ja ją w piątek, jak pojechała do taty, wstawiłam do prania. Powiem wam, że się cieszyłam, że się w pralce zmieściła, bo nie byłam pewna. Ona jest taka mięciutka, więc to jest bardzo fajne. No i jest teraz świeża, pachnąca i czysta. I to jest też fajne. <laughs> No, tutaj Natusi orchidea postawiona. Powiem wam, że bardzo szybko ją tego zbudowała. A ten złożyła, a to jest niby na 18+ ta orchidea do składania, a Natasia ją bardzo szybko złożyła. Tam z czymś miała problem, to tam trochę jej pomogłam, ale ogólnie ona sama. Więc te 18+ wcale nie są trudne. 12-letnie dzieci mogą bez problemu składać, jeżeli oczywiście lubią Lego, nie? No, tu mam jeszcze kartony, Jezu. <laughs> Ja muszę jeszcze te, tutaj mam te lolki. Obiecałam Naci, że na ten weekend wystawię je do sprzedania. No, tak żeby sobie miała jakieś dodatkowe pieniążki odłożone albo w coś tam zainwestowane, jeszcze zobaczymy, chociaż teraz wszystko drogo stoi i kupywanie czegoś w inwestycjach jest teraz trochę, no nie wiem czy dobre. No i tutaj mam też do sprzedania pełno, pełno małych lolek. Muszę wszystko posegregować, bo niektóre rzeczy są od tych dużych lol. Na przykład okulary, tutaj to jest od tych dużych. To muszę trochę posegregować, ale tyle lolek. No. Junesa, Junesa. Taka lolka kiedyś 12-13 euro. Ile tutaj tego jest? A takie kosztowały 30, 20. No niektóre miałam tak troszeczkę droższe. Jedną dostała chyba w prezencie. I jedną Nacia sobie powiedziałam, żeby sobie jedną zatrzymała. To jedną lolkę Nacia sobie zatrzymała i tą, nie? Tą sobie lolcie zatrzymała, bo Nacia mówiła, że ona ma w miarę jasną tą cerę. To sobie zatrzymała.
No, a tak resztę większości mam ciemne cery, to ona nie chciała. Mi się, powiem wam, z tych lol mi się najbardziej ta podoba. Z tych lolek. I myślałam, że Nacia tą sobie zatrzyma, ale Nacia mówi, że ona ma za ciemną cerę i jej się taka nie podoba. A ja powiem wam, ostatnio kupiłam sobie taki tusz z Essence. On jest ten wodoodporny, nie? I powiem wam, nie za fajny. Niektórzy niby go polecają i tak dalej, niby jest tego, a dla mnie on nie jest fajny. On się bardzo kruszy, nie? Jak ja ten, no, dam je na te rzęsy, to bardzo się kruszy u mnie, więc u mnie jakoś tak nie funkcjonuje to. Nie za bardzo mi się to podoba, jak ten, to czarne się kruszy, ten tusz. Więc
No, Nacia za chwilę przyjedzie, to ja troszeczkę tutaj pozapalałam, żeby taki trochę klimacik był, jak przyjedzie. To tu choineczkę włączyłam, świeczkę zapaliłam, to jest tutaj jest, w zeszłym roku kupiłam te świeczki o zapachu piernika, one do tej pory tak ładnie pachną, więc tutaj zapaliłam. Włączyłam sobie film La Palma, to jest o tej bardzo fajny film. Ja już chyba go trzeci raz oglądam, ale mi się podoba, nie? Na dworzu jest tak szaro, powiem wam. Nie za ładnie. O, tam jakiś pies. Mglisto dzisiaj. U Natasi też zapaliłam ten. No. Tutaj choineczkę, że jak przyjdzie, to żeby taki klimacik miała. No, tu już pościel wyschła Natalki, no to już mam zawleczone, piżamka czeka. Teraz przyjdzie od razu do kąpieli. Ale powiem wam, że ten tutaj plac mi się podoba. Ma tak fajnie tutaj właśnie na te kosmetyki. Tego bardzo fajnie. I tutaj też ta Natasi orchidea mi się strasznie podoba. Była tu wcześniej ta dekoracja świąteczna, ale na razie nie wiadomo, gdzie tą orchideę postawić, więc tą dekorację wzięłam i ten. Znaczy jeszcze nie ma, nie ma. No, ale wszystko przyszykowane. Zaraz ten wodę napuszczę, to że jak przyjdzie, żeby się od razu wykąpała. I chyba na kolację zrobię sałatkę, jak moja Nacia już wróciła od taty, zaraz do kąpieli, tylko chciała pokazać, co dostała od brata.
Zwykle.
Dostałam Lego.
No, też orchidea, tylko że tutaj jest ten, no, ta doniczka troszeczkę inna, taka pomarańczowo-złota, a tutaj ma takie, ale jest prawie ta sama, nie?
<laughs> Też orchideę. Mini. No i tutaj jest takie coś.
Czekaj, tylko kolory chyba inne, nie? Czy to będzie...
Tak, to jest biały, mama, a to jest bardziej taki brązowy.
A, tu jest taki bardziej biały, a tu taki jakby brązowy, albo taki kremowy troszeczkę.
No, na kamerze tak za bardzo nie widać.
No, ale też fajne. Dwie orchidee Natalka będzie miała.
Dostałam tak coś. Już jeden zjadłam, bo chciałam spróbować i teraz ja wiem.
Mhm.
To się podzieliłam. To też dostałam.
Mhm.
Takie te Haribo. To dostałam też, ale to nie na ten prezent i to, bo brat znalazł to jeszcze, a chciał mi ostatnio dać.
Mhm. No, ale to Lego, powiem ci, fajne. Ale już będziesz miała dwie orchidee.
No.
Akurat na ten.
Ale to są takie inne paczki. Nie jest teraz takie plastikowe, tylko takie te.
Mhm. Mhm. No, to trochę będziesz miała.
To będzie łatwe.
Kolacyjkę zrobiłam, sałatka oczywiście. Jutro będę musiała warzywa kupić, bo już ogórków nie ma, papryki. Już żadnych warzyw nie ma, nie? Jutro muszę zapas zrobić, żeby nie zapomnieć o kukurydzy, bo już miałam tyle puszek kukurydzy kupione i już nie ma ani jednej, nie? No, ja tu czerwoną herbatkę, a Natasia tutaj tą Kamilę pije. Ona poszła porozmawiać z koleżanką, co ma jutro przynieść. Czy tego ty masz jutro coś przynieść?
Nie, tylko jak już to taką grubą, takie grube spodnie.
A, bo...
Jakbym w razie W spadła.
A gdzie jutro idziesz?
Jak to się nazywa?
Na łyżwy.
Na łyży.
Na łyżwy Nacia jutro idzie. Tylko żebyś mi uważała.
No ja umiem, ja już 2 razy jechałam.
No, ale żebyś mi uważała, jak będziesz. Ostrożnie.
No.
Nie świrowała.
No.
<laughs> Dobra, to tu mam kolację, będziemy wcinać rybę i ten.
No.
Ja sobie teraz film zapuszczę. Szkoda, że horrorów nie ma. No ale nie ma. Dla mnie, nie? Bo ty nie takich rzeczy nie oglądasz. No już zadowolona na łyżwach, ale żebyś mi uważała, ryba nie świrowała.
Mamo, ja to umiem. Po drugie, ja nigdy nie świruję.
No dobrze. Dobrze, dobrze. Kurczę, pierw mróz, a teraz mgła jak z jakiegoś horroru. Tak mglisto jest. To tak w kamerce nie widać, ale tam no jak z horroru. Hejka kochani, witajcie serdecznie kolejnego dnia. Ja akurat przed chwilką z zakupów wróciłam, trochę się nałaziłam. Powiem wam, wyszłam koło 10. Koło 10 albo po 10, chyba koło 10 wyszłam do sklepu, a już jest po 12, nie? Masakra. No, ale jo, mam wszystko porobione, byłam w polskim sklepie, ale nic nie dostałam, tam było już tak, to co ja lubiałam, to niczego nie było, wszystko wysprzedane. Byłam w EDC, to kupiłam te ziemniaki, to są już na jutro, na Sylwestra i na później też. Kupiłam tutaj dwa tymbarki, kole do tych ciastek albo do chrupek. Wodę dokupiłam, cukier kupiłam, bo już mam tą końcówkę.
Tutaj
Kupiłam w Rewe, bo nigdzie nie mogłam majonezu dostać, powiem wam, tragedia.
Byłam w polskim sklepie zero majonezu, w EDC zero majonezu, bynajmniej jeżeli chodzi o polskie majonezy, bo tych niemieckich ja nie lubię. Potem poszłam do ruskiego sklepu, ani ruskiego majonezu, ani polskiego majonezu w ogóle nie było, wszystko wysprzedane, masakra. Poszłam później do innego sklepu ruskiego, też majonezu nie było. No, poszłam na końcu do Rewe, Rewe majonez jakiś tam znalazłam polski, ale ten akurat za bardzo nie lubię, ale wzięłam, bo chcę sałatkę jutro zrobić na tego Sylwestra. No i ten. I kukurydzę zapomniałam, nie? To też z ledwością dostałam, już prawie wszystkie wysprzedane w Rewe było, a już gdzie indziej bym nie poszła, chyba jutro jedynie bym może po tą kukurydzę, a dzisiaj tak pełno ludzi. No, ale kukurydzę dostałam z ledwością. Tak wszystko powysprzedawane, bynajmniej to, co ja kupuję, nie? Tam inne produkty to tam były też, nie? Ale bardzo dużo wysprzedanych. Tutaj truskawki kupiłam, były fajne w promocji, po euro coś. Wzięłam te 3 puszki kukurydzy, ale później jak będzie towar, to ja dokupię tą kukurydzę, bo u nas tak bardzo szybko schodzi. Kupiłam taki zapach do auta, Bubblegum, majonez kupiłam i ten akurat dostałam w Rewe, dzięki Bogu, nie? No nigdzie majonezu nie było, w ruskim sklepie wszystko wysprzedane, w polskim wszystko wysprzedane, w EDC polskie majonezy wszystkie wysprzedane i w Rewe z ledwością dostałam, nie? To się ucieszyłam. <laughs> No, kupiłam taki sok, tą multivitaminę. No, co ja jeszcze kupiłam? Aha, kupiłam ten z ruskiego sklepu. Dwie takie tyrolskie. Te akurat lubimy z Nacią. Kupiłam jeszcze... Wow, tutaj są... Kurde. Dwie takie połówki piersi z kurczaka. Tu ile jest? Kilo 27, zapłaciłam 13, ponad 13. Też ten papier toaletowy musiałam kupić, bo jeszcze niecałe jeden.
Tutaj
Kolejne, co kupiłam, to też takie, nie wiem, czy my to będziemy jadły teraz na Sylwestra, ale ja sobie pomyślałam, żebyśmy pograły w tego Monopola, bo ostatnio na święta grałyśmy i było bardzo fajne, chociaż ja przegrałam, ale mimo wszystko było ok. To kupiłam takie ciasteczka
O smaku tego, no pomidorowy i tutaj jest taka cebulka. Tych jeszcze nie jadłam, ale te bardzo dobre. One są fajne, bo one są takie cieniutkie i naprawdę, no dobre, no na pewno niezdrowe, no ale ja do przegryzienia będzie ok. Kolejne, co kupiłam, to Natasi herbatę, bo już jej się kończy powoli. Kupiłam sobie taką malinową, bo ta moja też się kończy. To nie jest ta herbata, co ja miałam tą wcześniej kupioną. No, ta akurat nie jest aż taka dobra, malinowa, no ale lubię malinową mimo wszystko. Tutaj chrupki. Akurat wzięłam te, bo po nich brzuch mnie nie boli, a po lejsach to mnie strasznie brzuch boli, dlatego ja lejsów za bardzo wolę nie kupywać. Jeszcze kupiłam. Tutaj kupiłam chlebek taki fajny, chrupiący. To trzeba było samemu pokroić. Ja zawsze ten w Edece sama kroję, nie? Bo wtedy ten chlebek jest fajny, świeżutki. Nie kupuję już tych takich, gdzie już są pokrojone. No, kupiłam dwie paczki nuggetsów, to akurat do sałatki na kolację. Tu jest jeden worek. Tutaj ja zapłaciłam ponad 70 euro 10 centów w tym tu. No, 70 euro 10 centów tylko tutaj za to. Oprócz tego, nie? No, to kupiłam te borówki, bo one akurat były w promocji. Taka duża paka. Kupiłam te dwie paczki tego fety, bo mam tylko jeszcze jedną. A u nas feta to prawie codziennie schodzi. Dokupiłam paprykę, ale paprykę ciężko, bo chciałam na te sztuki, bo wolę na sztuki kupywać, bo tutaj jest różnie, czasami pechowo trafi, one w środku są czasami już takie spleśniałe, szczerze mówiąc, więc to jest takie chybił trafił, ale te na sztuki nie były w ogóle fajne, więc musiałam spróbować te. Kupiłam kawę na zapas. Kupiłam takie te, ale to są chyba te większe. A, ja się chyba pomyliłam. Ja kupiłam te pałki, a ja miałam te małe kupić. Nie wiem, czy Nacia je zje. Kurczę, bo to tak szybko była, już zmęczona byłam. No dobra, zobaczymy. Ja kupiłam te takie pały wielkie. No, kupiłam kolę jeszcze. Nacia będzie zła, bo mama ma się odchudzać. Pomidory kupiłam.
Tutaj pomarańcze kupione. No to jeszcze jedną, 4 kupiłam. Dobra. Tutaj jabłka 2 dokupiłam, bo jeszcze 2 są, więc tylko 2 dokupiłam. No to są te pomarańcze. Musiałam jajka dokupić do tej sałatki. No i kupiłam 3 ogórki. 3 ogórki kupiłam, jedna będzie na kolację do sałatki. I ten. Coś jeszcze tu jest? Nie. No. I za te, no i jeszcze tam są ten, wzięłam, już schowałam ziemniaki, nie? I za te zakupy zapłaciłam ponad 100 euro. To, co miałam w tej różowej tej siatce, to zapłaciłam 70 euro 10 centów, ale byłam jeszcze w ruskim sklepie, to kupiłam pierś, to tutaj 13, to już 83, kupiłam majonez i kupiłam jeszcze tam parę rzeczy. A, i wędlinę, no to już chyba 90. Potem poszłam do tego, do Rewe. No to tam też, no ponad 100 euro, nie? 100 euro za te produkty zapłaciłam, czyli ponad 400 zł. No. No ja tylko nie kupywałam na tego Sylwestra, tego szampana, wina musującego. W zeszłym roku kupiłam sobie taką małą buteleczkę, nie? Ale w tym roku tak patrzałam na tą małą buteleczkę, tak się zastanawiałam wziąć czy nie wziąć, ale ja jej całej nie wypiję. Ja tylko łyka wezmę, żeby przywitać ten rok, a patrzałam cenę 2,99, 3 euro. No to jest ponad 12-13 zł, to ja mam te 13 zł wyrzucać. Ja wiem, że to nie jest w tych czasach majątek, ale to też jest pieniądz, tak? No, to ja mówię nie, to ja się napiję z soku, albo przywitam się wodą, albo nie wiem czym. Na czysto. <laughs> Wodą się przywitam na czysto i no, kurczę, ja się już wykąpałam, wszystko pochowałam.
Tego.
Nie chce mi się już dzisiaj nigdzie iść. Powiedziałam sobie, że ja dzisiaj już sprzątać nie będę, tylko podłogę umyłam, podkurzałam, jeszcze kurze wytarłam, ale tych kurzy prawie w ogóle nie było.
No ja podam, nie?
Ale i tak przetarłam. Za godzinę Nacia przychodzi, kurczę, ja o 10 wyszłam po zakupy, a to już jest prawie druga godzina, nie? Pierwsza 38. O trzeciej Nacia będzie, no i dobrą godzinkę mam jeszcze dla siebie. Ja już w piżamie przebrana. To jest piżama, która z tego w Primarku sobie kupiłam i pierwszy raz ją ubrałam, nie? No, a mi ja już dzisiaj wychodzić nie będę, więc ja już jestem w piżamie.
Głowa, powiem wam, tak mnie rozbolała. Chyba mnie to przewiało. Dzisiaj jest mroźno, słonecznie. Znaczy się słońce świeci, jest mroźno, ale jest też w jakiś sposób, ja nie wiem, ja się tak zgrzałam. No i to mnie chyba załatwiło, nie? Dobrze, to jakby co, to wtedy do później, bo mam tylko jeszcze godzinkę, to sobie coś tu pooglądam. Kawkę wypiję i... A muszę jeszcze pranie wstawić, bo od jutra ma ten, no, jutro albo pojutrze ma śnieg tak padać, niedużo, 20%, ale już tego. Znowuż mokro będzie na balkonie, dlatego sobie dzisiaj pranie jeszcze porobię. Ręczniki popiorę, bo jest ładnie słonecznie, jest wietrz, jest wiaterek taki i słoneczko, więc to może tak w miarę wyschnąć, więc sobie ręczniki popiorę i jak Nacia przyjdzie, to te ciuchy, ale ją też pierw do kąpania dam. Się od razu wykąpała. No, dobra, to jakby co, to do później. Moja Nacia akurat wróciła. <laughs> Jak było?
Fajnie.
Jechałaś na tych łyżwach?
Tak, bo akurat w tym momencie tak nie padało.
Mhm. I jak ci to jeżdżenie szło? Dobrze?
Dobrze, ja ani razu spadłam.
Tak.
No.
No to fajnie. A coś dzisiaj co robiliście?
No różne rzeczy.
O, no to dobrze. Dobra, to ja nie będę już dzisiaj na tego. Tam mi się pranie robi. Jakby co, to wtedy do juterka. My tu sobie z Nacią pogadamy na spokojnie.
A ja tam naleśniki zrobiłam, placuszki takie. No i oczywiście z owocami. Dżemik, Nutella, jogurcik. I tym razem cappuccino sobie zrobiłam.
Hejka kochani, witajcie serdecznie kolejnego dnia. Dzisiaj już mamy Sylwestra. No ja akurat przyjechałam z miasta. Jezu, muszę się wykąpać. Wstawiłam teraz na sałatkę, bo jest trzecia godzina, 15. Miałam wczoraj zrobić, ale wczoraj mi się nie chciało, lenia miałam. Najważniejsze, że mam w mieszkaniu ogarnięte, wszystko posprzątane. Dobra, zabieram się za tą sałatkę. Bo kurczę, która to jest godzina? No, pół do trzeciej. Pół do trzeciej godzinę pewnie sałatkę będę robiła. To będzie w pół do czwartej. Z godzinę niech ta sałatka jeszcze tam w lodówce czy dwie. No i potem sobie pojemy. Chociaż ja powiem wam, że ja dzisiaj to ten Sylwester to u nas będzie normalny taki, tylko kolacja taka troszeczkę większa, nie? I tak sobie myślałam, żeby z Nacią w Monopola pograć. Co ty na to?
Okej.
Chciałabyś w Monopola pograć?
Monopoly.
Monopoly? Dobrze.
Dobra, idę ogarniać. Ja tu wraty nagrywam, bo powiem wam, że ostatnio tak nie mam za wiele co do nagrywania codziennie, albo tu sprzątanie, albo coś muszę porobić. Więc nudy trochę, dlatego po troszeczkę nagrywałam. No, ale dzisiaj zakończę tym Sylwestrem. Ja szampana pić nie będę, bo nie kupywałam, się nie opłacało. Jak ja patrzyłam, taka mała buteleczka, 3 euro, a ja tylko może łyka z tego wezmę i resztę pewnie wyleję, bo nie będę chciała wypić. Więc u mnie to jest bez sensu, sobie wodę wypiję albo coś innego. No na przywitanie wezmę tą no, lampkę od wina, taką <laughs> wleję sobie z soku czy coś i będzie to ten wino musujące na przywitanie. Dobra, jakby co, to ja wtedy tutaj działam i później się odezwę.
Ja sałatkę zrobiłam, teraz mi się ten kurczak moczy w jajku i w przyprawach. Z godzinkę niech się pomoczy, ja to przykryję ten i do lodówki na godzinkę dam.
Teraz na spacer, dzisiaj tak mocno wieje. Jezu. Czapkę zaraz ubiorę, na razie nie ubieram, bo tu jest ciepło, nie chcę się zgrzać. Tu już moja Natasia ubrana na spacerek. Ale powiem wam, ten kaptur mi się podoba. Tylko Natasia go nie chce ubierać. Ona fajnie w tym... A weź pokaż. Znaczy się, jak tak masz ubrany, fajnie on wygląda. A Natasia nie chce tego. No, on fajny jest. Tylko Natalka go nie lubi. No, dobra.
Lubię, tylko po prostu ten. On tam przeszkadza mi z tymi włosami.
No, ale jak nosiłaś to tego. No dobra, my się zbieramy na spacerek. Czepuchę ubieram i idziemy. Na spacerek, Boże, jak to wieje dzisiaj. Ale trochę spacerek dobrze zrobię. Oj, Natusia. Jak ci się podoba taki spacer? Mało ludzi, to jest fajne. Chociaż miał dzisiaj śnieg padać. Miał padać, ale nie pada, tylko strasznie wieje. No, my już w końcu ten sylwestrowo, chociaż ja tak nie wiadomo jak nie jestem ubrana. Muzykę zapuściły. Tutaj moja Natasia <laughs> sobie sukienkę ubrała. Dzisiaj tak trochę sylwestrowo. No i przy choineczce tak świątecznie Natusia się pomalowała, make-up sobie zrobiła, bo mówię, jak sylwestrowo, to make-up musi być.
Moja
Tak mój ładna ślicznotka.
No tak.
No, a my sobie teraz zapuściły grę na Nintendo. Miałyśmy sobie planszówkę pograć, ale Nacia włączyła Nintendo. Co to jest za gra?
Mario.
Bros Wonder.
Aha, no.
Dobrze, my będziemy kończyć. Życzymy Wam oczywiście szczęśliwego nowego roku, dużo zdrówka, żeby ten przyszły rok był dużo lepszy od tego starego. No, więcej pieniążków, żeby każdy zarabiał, ale co najważniejsze to właśnie to zdrowie, nie? No, ja też tam, moje skarbusi zawsze życzę, żeby ona zawsze wiecznie zdrowa mi była. Jeszcze raz życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i do następnego, do usłyszenia, pa!
Pa! Ale dym widać.